Połowa ludzi to są bażanty totalne.
Widzowie, ale bażant.
Połowa ludzi w pracach to są bażanty totalne jak chuj. <laughs> Jedziemy do SEVENUM, widzowie, i pierdoli nas wszystko.
Bażant. Ale bażant.
A sam wpierdala.
Bażanty totalne.
No już.
Gdzie się te chipsy otwiera? Pada ci bateria? Kupią u nas za 4,99. Pada ci bateria, rowerku? Polecam! Wilczur Mango, Teleexpress, yo, yo, yo!
Debil.
Ja pierdolę. Fajnie, rzeźko, a my na rowerkach. Pewnie wieje jak skurczybyk i nie wiem, czy nie będzie burzy po tych chmurach. Ale trudno, będzie lepszy content do vloga. Jadymy!
Zobacz, jak to poszło od gwiazd, tak.
Taki kurewski silny wiatr jest.
O.
Widzowie, patrzcie, tu mam panel sterowania. Se klikam plusa i zapierdalam 30 prawie, kurwa, na godzinę zapierdalamy.
Nie kłam.
Pewnie nas w ogóle nie widać.
Nie kłam, tak się na godzinę jedziesz. Skurwysyn. Konie nagrywam.
Tęczę tu ostatnio nagrałem. Spierdalam na bok.
Andrzej.
Widzowie, mamy pedała.
Widzowie, wjeżdżamy zaraz na WDXL.
Wjeżdżamy na WDXL, stara droga.
Pierwszy naszą, no, stara droga.
Przejechaliśmy zupełnie starą drogą pod naszą pierwszą pracę w Holandii. Tutaj właśnie pracowaliśmy w tej firmie, co tam się wyłania z zagórki.
XL.
Siemano!
Czeku, pamiętasz ten most? Co nie chciał nas śmieć przepuścić?
Co?
Pamiętasz tą kurwę, co nie chciała nas przepuścić przez ten most?
Przez most nas coś nie chciał. A no był taki ochroniarz skurwysyn, co na koniec zmiany nie chciał nas przepuścić przez taki tam, widzicie to przejście?
A, śmieciarz. Bo mieliśmy tu rowery.
Tam jest takie przejście między jednym hangarem a drugim na górze. I on nie chciał nas przez to przejście przepuścić, bo on go pilnował, a my kończyliśmy zmianę i nie mieliśmy jak inaczej wyjść, kurwa. No. Pa, tu jest to przejście między tymi jednym hangarem a drugim.
To jest dwójka, to jest jedynka.
Wida XL, widzowie.
Hangar pierwszy,
Kurwa, to nie było, to nie miało kolorów fioletowo jakiś tam? Nie, to tylko na reklamie, a magazyn był taki.
Na reklamie.
O, Wida XL, widzowie.
Tam masz nawet chłopie ten.
Tutaj zawsze podjeżdżaliśmy, ale nie, poczekaj, bo to był nasz drugi magazyn, a my na początku na tym pierwszym, tak? Coś było.
Nie, tu robiliśmy zawsze.
A nie było jeszcze czegoś z innym magazynem?
Nie.
Jak nie?
No nie, tu żeśmy jechali, tylko z tamtej strony. Bo my na innym wjeździe robiliśmy.
Ale nie było czegoś takiego, że były dwa magazyny, ja się cieszyłem, jak poszedłem na drugi?
No tak, no to tu jest jeden, a to jest drugi.
A! Na początku w tamtym robiliśmy, nie? A potem w tym.
No tu żeśmy jechali i zawsze tu jeździliśmy.
Ja pienię, stary. No i zawsze tu się wyjeżdżało, ja tu zawsze jechałem. Pyk. Arturo, człowieku, pozdrawiamy Artura z tego miejsca. Dawaj, pozdrów Arturka.
Pozdrawiam Arturka.
Pozdro, Artur.
Ty zapierdalał.
Pamiętam, jak z nami napierdalałeś razem, człowieku, z łasku. Pozdro, pamiętamy.
Ja się pamiętam o tobie, Artur.
<laughs> 4 jadę.
O.
No i tu się jechało.
I tu się ciebie pytałem, czy ci zimno.
Nie tu, nie tu.
No ale gdzieś tu, kurwa, niedaleko.
Nie, był ten wjazd pod tym mostem. To inną drogą w ogóle.
No dawaj sobie zapalę, człowieku, tu chwilę i pojedziemy dalej.
Patrzcie, widać cel, kolorowa.
Wida XL kolorowa.
Powiem wam tak, ile żeby zdechła ta firma.
Przestań, to jednak było tu, o, tutaj widzicie? Tą drogą jechałem, tamta mi się pojebała, bo tamtą już potem jeździliśmy. A na początku tutaj, człowieku, tutaj się spotkaliśmy na zakręcie.
Tym rondem tu, no, na rondzie się kiedyś.
I to jest moje legendarne miejsce, o. Vida XL. Dobra. Gdaczy właśnie zgubił czapkę, auto na niego jechało, a zjechało, kurwa, nagle.
Ja chuj. Auto pojechałem, zjechałem. Ja pierdolę, widzowie.
Zgubił czapkę, tak wieje, że ja pierdolę.
Wie jak skurwysyn. Dramat.
No i widzowie, wjechaliśmy do SEVENUM, oczywiście napierdala dzwon, jak zwykle.
Kościoły zagrali. <laughs>
Nasza miejscówka i dzwony napierdalają. Idziemy do Actiona i chuj.
No.
Nas to obchodzi, a Gdaczy ma tą wykałaczkę w ryju.
Bażantwo totalne.
Działa kosz czy nie? Skurwiel. Ale działał.
Wow!
Idziemy do Actiona, widzowie. Po żelki.
Tylko w mordzie, może mi nie naliczą. <laughs> Wykładki w mordzie może mi nie naliczą mi.
Co? Może nie, a może tak, widzowie, nie wiadomo.
A może nie. Oba, dla Maxa maska.
Pa, jakie zajebiste sosy.
Spidermana.
Dymy. Totalne. Ja jestem ogolony na brodzie, nie wiem, czy widzieliście. Wiecie, ile to zajmuje, żeby ogolić się na brodzie jednorazówką holenderską? Tragedia.
Już zaraz ich po holendersku.
No, tragedia. O, ale dziwny. Ty nigdy nie patrzyłem na sufit w Actionie, a teraz go widzę. Daczy, co kupujesz?
Ty!
Zeszyt do szkoły?
Nie, może coś kupię, kurwa, dla tej.
Na wrzesień?
Dla kobiety może coś wynajmę.
Dla kim? Dla kobiety.
Coś ciekawego. Widzowie, wolałem w świecie niż nagrać. <laughs> Przyznaję się, ale czyku, chłop nie umiał sobie poradzić w samoobsługowej kasie. Gdzie był w Jumbo milion razy już był i kupował w samoobsługowej, a teraz miał problem. Żeby kliknąć Enter.
Ja pierdolę, wielkie mi co.
<laughs>
Patrzcie, mamy takie coś. Słodycze. Siedzimy sobie na naszej miejscówie.
Słodkiego coś co wpierdolimy widzowie i co?
I chuj. Nagrywać vloga. To chyba prywatna posesja.
<laughs> I Michalczyk już pali patelnię, kurwa, bo się boi.
To on nie chce dla was nagrywać vloga.
O, on nie umiał, on się bał kupić picia nawet.
Słuchaj, zamknij mordę na chwilę! On nie chce dla was nagrywać vloga. On nie chce dla was nagrywać... No nagraj mnie, człowieku.
Poczekaj, czeku, zamknij ryj.
On nie chce dla was nagrywać vloga.
Nie nagrywam cię, kompromitancja.
Ale fajny motor. On nie chce dla was nagrywać vloga, bo mówi, że ma za stary aparat i nie ma sprzętu i on pierdoli.
No. Ale zauważcie różnicę, widzowie. W moim dźwięku a jego. I napiszcie, jak zjebany dźwięk, to napiszcie 1. No. I wtedy się zweryfikujemy Michalczyka.
No i ślub.
Śmieciarza. A co zrobisz, jak jednak będzie 1?
To weź moją, kurwa, telefon.
<laughs> Moją telefon weź. I chuj, moją telefon. O, nagle zmieniło mu się zdanie jednak. To jednak weź moją telefon. Jeszcze jakby to było w języku polskim fajne słowo, moją telefon, to bym kurwa uwierzył mu, a ja nie jestem w stanie...
No to...
Tu jedliśmy burgera akurat, widzicie?
Dobra.
Genwinkel.
Na górę nagraj.
Edwinkel, o, widzicie? Edwinkel. Nie polecam.
Czemu?
Bo dostaliśmy zimne mięso.
Wtedy daliśmy 4 na 10.
Gdzie? To chyba 2,5 albo 3 na 5. Na to 10 nie ocenialiśmy. Polecam, pamiętajcie, jak on o was pamięta, tak śmiecia. Kurwa, tak, który was widzowie. On ma wyjebane, czeku.
A ty tutaj gdzieś ogólnie w bankomacie ci wjebało okienko.
O, tu mi wjebało, patrzcie widzowie.
No.
Tak, zaraz podejdziemy do chuja. A nie, my chyba żeśmy nawet podjechali, jakbyśmy na SEVENUM, tylko żeśmy wtedy nie nagrywali. No.
Co?
Wtedy nie nagrywaliśmy, jak rowerem byliśmy na SEVENUM tu pod bankomatem. Co wypłacałeś se hajs?
Nagrywaliśmy chyba.
Nie nagrywaliśmy, bo nie mamy vlogu. Więc nie nagrywaliśmy tego.
Jak nie mam? Jest we vlogu.
Nie mamy.
Jest we vlogu. Sprawdź. Napiszcie 1 jak jest.
Dobra. To wejdę jutro i napiszę.
Nie, napiszcie 2 jak jest, bo 1 to jest tamto.
No to dwa napiszcie jak jest, to ja napiszę dwójkę, bo pewnie jest, ale nie pamiętam nawet. Bo to było kurwa 2,5 tygodnia temu.
A co zrobić, jak będzie 2?
Do przyznam ci rację.
A i to?
A ty kurwa co zrobisz?
To jest najlepsza wygrana.
Ty chuja zrobisz.
Ja też ci przyznam rację.
<laughs> Ja też ci przyznam rację wtedy. To piszcie jeden. <laughs>
Albo 2.
Michaczek będzie na grochu kręcił.
Tutaj kurwa idzie. O, pa, jaki wiatrek zajebisty.
Michaczek będzie na gręczy. O.
No i to jest właśnie spacer po SEVENUM, widzowie. Zaraz przejdziemy się jeszcze na tą starszą kurwa tą część. Pięknie, patrz, tam dalej są kurwa zajebiste rzeczy. Sorry, bekłem.
<laughs> Pewnie nie słyszało, nawet ci powiem.
<laughs> Musiałem zaznaczyć.
A ty bekłeś? To fajnie, że się przyznajesz. O, rowery najebane. Po weekendzie. Po melanżu, rowery. O. Się napierdolił ordynarnie.
O, patrz tam. Chodź, idziemy tu.
Idź.
Zobacz, tu są krzesełka.
Michalczyk może się poczuć jak król, kurwa.
Uważaj, bo jest trochę nasalany.
<laughs> To jest trawa ścięta, debilu i uschła po prostu.
O, patrz, tu masz takie.
Jakieś gówno. O i tron.
Tu masz, patrz, tron.
Michalczyk idiota na tronie.
Oj, zajebiście się siedzi.
<laughs> Na deskach, kurwa.
Natury. Zapalę sobie tu papieroska.
Na deskach starych.